Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you.
Cześć, z tej strony Sanek. Przed chwilą widzieliście nowe intro z materiałami z Metina. Mam nadzieję, że przypadnie wam do gustu, więc zapraszam do oglądania. I na początku filmu jeszcze dopowiem, że to jest wszystko stary materiał. Nowy materiał przeważnie pojawia się na końcu, albo mówię na początku, że to i to jest aktualnie bieżąco na Metinie. A tutaj macie w tle, jak ekspiłem sobie Razadora na szczelinie czasu, wbijałem mu 92 poziom, właśnie wpadł i przeskok szycia był z 11 na 12%. Ekspiłem przy 350% PD i tutaj jeszcze macie pokaz statystyk.
If you'd only just believe, if you'd only just believe, will you buy into the charade? Play the pawn that you portray.
EQ full na potwory, odporności na wiatr miałem 68, a tutaj już zbijanie kappy. I co do kappy, potrzebujemy na kappę odporność na wiatr, a także na te moby jest potrzebna odporność na wiatr, a także na ziemię i mrok, bo są mieszane moby. I z takiej kapy wypadają jadeity nocy, kamień demona plus 4, a także kamień kowala, czyli podręcznik do handlu.
Dose of reality.
I tutaj 5 prób na wytworzenie wężowych ostrzy i wytworzyło tylko 2 ostrza.
Stuck in a state of vertigo, shut up and offer up your soul. Let illusion take control, let illusion take
I obydwie bronie, jakie mi wytworzyło, to są miksy, czyli na glebę. W tle macie podane 3 perfy do expa i ja celuję w perfa, co daje 4 średnie, 2 potwory, 1 metiny na plus 0.
You won't take this life.
A tutaj niepowodzenie, nie udało mi się wbić nowego 9 skilla, piekielnego ciosu na G9, miksturą talentu. Mikstura talentu to jakby nowy kamień duchowy. A tutaj już dropienie, otwieranie szkat z wielkiego mistrza Ahtrina na trzeci poziom jaskini Gnolli. I w poprzednim mixtape'ie 174 powiedziałem, co tutaj działa i pokazałem drogę, ale mogę powtórzyć. Silne na diabły tutaj potrzebujemy na tego ostatniego bossa, a także odporność na mrok. Na inne moby jeszcze tutaj bonus działa silna zwierzęta, także odporność na ziemię. I tutaj z tych szkat celuję cały czas w nową biżuterię z podwójną precyzją na inta, bo potrzebowałem jeden item, żeby mieć statystyki blokowane. I jakby udało mi się dropnąć większą ilość takiej biżuterii, to bym ją sprzedał i taki item mógł być warty od 30 nawet do 50 wonów, bo ciężko wytworzyć, 30% wytworzenie i tutaj otwieranie tych szkat. Tutaj czytanie charyzmy pomyślnie na 10 punkcie jest.
You won't take this life away from me. My hopes, my dreams, all that you say is Believe I won't become what you want me to be. I think you need a dose of reality. I will stand and fight, struggle to survive, and never let it die. I'll never let it.
Poleciała biżuteria na UTP, a także na Inta, ale niestety z pojedynczą precyzją. I tutaj dobrze taki smoczy płomień wpada albo jakaś charyzma, bo to warte było zawsze plus minus wona. Tutaj ulepszenie wężowej rękawicy, świątyni węży na kowalu na plus 6.
Wait, <laughs> how do the
Ulepszyło wężową rękawicę na plus 6, teraz rzut na plus 7 i niestety nie powiodło się ulepszenie, jest plus 5.
I fried my brain with drugs.
Damn.
Some say he's savage, others say he afraid of damage. All I know is it'll
A tutaj otwieranie skarbu węży, bo chodziłem rękawice ulepszyłem, no to skarby były dropione cały czas i celowanie w te kamienie demonów przerobione, w jakieś małe błogosławieństwa, ale głównie to właśnie też w te kamienie wężowe z plusem, bez plusa, bo nawet jak już zbroję wykułem, to i tak warto to było sprzedawać, bo coś tam były warte. I poleciała szarfa dziesiątka i kamień mocy demonów właśnie przerobiony, o, on był warty 8 wonów w tamtym czasie. Tutaj jeszcze otwieranie połyskujących muszli.
Whoa, it's tough talk from a bitch that I'm used to. Now are you gonna let a little white boy fucking murk you? Don't play games with me, human sex.
I z 14 połyskujących muszli 14 kawałków kamienia, nic nie poleciało. I tutaj próba wytworzenia zbroi na surę wężowej, dwie próby, 50% szans na wytworzenie i niestety ani jednej nie wytworzyło.
Packs a punch that'll shatter your back.
Judge your boy till we cure. I said let me grab my cock though. Fucking all your hoe till I slash your pussy queef mode. Gas with
To próba wytworzenia dla odmiany nawoja i też nie wytworzyło.
smash like the pros, give me dumb ho. When I speak, I'm seeking for way to bleed. I'm blue face, I mean, work with us to delete. David, I'll go back in time before your fetus. You so scam fans, I can't.
Otwierałem połyskujące muszle, kawałki kamienia, a ze szkady Ochara biżuteria, ale niestety z pojedynczą precyzją, oprócz tego nic ciekawego.
Some say he is savage, others say he afraid.
Rzucałem dwie szarfy dziesiątki wyżej, zrobiłem szesnastkę i podbijanie mojej dwudziestki jedynki tą szesnastką. I zostaje bez zmian, 27% szarfa do odpału pod inta, pod ostrze.
Say he afraid of damage.
I tutaj dalej latanie po tym trzecim poziomie jaskini Gnoli, zbijanie tego wielkiego mistrza Ahtrina i dropienie z niego skrzyni labiryntowych, a także skrzyni zdobionych złotem.
Me panic attack after attack and codependency. Facetious when I speak my thesis on how this short life is shit, believe that.
Po 5-6 szkat z bossa nawet wypada, szybko EQ się zapełnia, te szkaty się nie stakują i tutaj otwieranie tych skrzyń i dropienie tej biżuterii z podwójną precyzją. Rękawica złodzieja poleciała niestety 3 godziny, myślałem, że ta lepsza poleci, co wpada lewy górny, ale niestety nie. A tutaj jeszcze kilka słów o konkursie. Do wygrania 50 SM. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Należy zostawić lajka, komentarz z nickiem z serwera Polska i suba. I zostanie wyłoniony jeden zwycięzca, chyba że będzie duża aktywność, no to dwóch zwycięzców wyłonię. I jak do tej pory trochę tego EQ poleciało, ale niestety wszystko z pojedynczą precyzją. Mało farta, jakby fart był, to już pewnie bym dropnął taki item i bym go ulepszał na plus 9. A tak to nic, same miksy z pojedynczą precyzją. A tutaj ulepszenie itemów na inta, żeby zobaczyć, jaka precyzja wskoczy. Tutaj naszyjnik ma podwójną wolę, ale niestety precyzja pojedyncza, czyli na glebę. A brąza ma niby pojedynczą wolę, ale po ulepszeniu jest podwójna plus precyzja pojedyncza.
I tutaj ze szkad niestety biżuteria nie poleciała. Charyzmę spalił jak czytałem, niepowodzenie i dobrze, że chociaż smoczy płomień jeszcze poleciał. I tu już któraś z kolei próba ulepszenia wężowej rękawicy na plus 8 i niestety nie powiodło się ulepszenie, zostaje plus 6. Otwieranie 33 połyskujących muszli, tylko jedna połyskująca krwawa perła. Otwieranie skarbu węży, poleciały politury, tutaj jakieś 4 połyskujące muszle i z tych 4 muszli biała połyskująca perła, zarobiony, plus minus 20 wonów w tamtym czasie była warta taka biała. Tutaj bonowałem talizman lodu, dodało 10 silny w walce z potworem pustyni i piąty bonus, odporność na ludzi 2%. Teraz jeszcze próba zmiksowania talizmanu ognia, małym błogosławieństwem, tych już 6-7 bonu. I niestety nie zmiksowało 6-7 bonu. Teraz jeszcze miksowanie talizmanu lodu.
I won't just survive.
I tutaj na farcie za pierwszą zmianką wbiło 25 odporności na lód, 4 obrony, do tego 3 omdlenia i to zostaje, pójdzie na handel. I tutaj jeszcze w tamtym czasie na Metinie był event Rytuał Krwi, uzbierałem 900 dusz, za te cenne ofiary krwi zbijaliśmy moby, dostawaliśmy te dusze i tutaj kręcenie i starałem trafić rękawicę siedmiodową, lewy górny róg, co wpadała 50 dropu, aktualnie mam klikniętą już jedną, albo to zaczarowanie zwierzaka.
'Cause my roots, they run deep.
Don't doubt it, don't doubt it. Victory is in my veins. I know it, I know it. And I will not negotiate. I'll fight it, I'll fight it. I will transform. When the fire's at my feet again, and the vultures all start circling, they're whispering, you're out of time, but still I rise. This is no mistake, no accident. When you think the final nail is in, think again. Don't be surprised, I will still rise. I must stay conscious through the madness and chaos. So I call on my angels. They say, oh, you so little faith. Don't doubt it, don't doubt it. Victory is in your veins. You know it, and you'll not negotiate. Just fight it, just fight it, and be transformed.
I podsumowując, trafiłem tylko jedną 7-dniową rękawicę, co wpada lewy górny róg, a tak to jakaś szarfa 1%, pedeki, przepustki, atak. Tutaj jeszcze została ta rękawica na 5 dni 16 godzin.
Circling, they're whispering,
I tutaj donate od widza, rybki.
out of time, but still I rise. This is no mistake, no.
I tutaj jedna zmianka w hełm od widza i wbiło 10 diabły, 10 na magię i 4 orki.
Nail is in, think again. Don't be surprised.
A tutaj zbiłem króla Bao na opuszczonej twierdzy, żeby sprawdzić, czy coś się w dropie zmieniło, ale z tego co widzę się nic nie zmieniło. Dalej leci szkatułka Johara, Jadeit Mgły. Tutaj wam dodam jeszcze opis na wiki, co z niego wypada. I na króla Bao Bao potrzebujecie siłę lodu, odporność na lód, a tak to z dropu, no to to jest ta charyzma nowicjusza najlepsza. Oprócz tego lecą jeszcze inne charyzmy, ogólnie wszystkie, bo są 3 poziomy charyzmy. I tak to można tego bossa zbijać i farmić sobie też szkatułki Johara i celować tą nową biżuterię na odporność z podwójną i pojedynczą precyzją.
Of you, but I'm still seeing things I couldn't touch.
I tutaj z powrotem jestem na trzecim poziomie jaskini Gnolli. Otwieranie szkat, żeby wydropić tą nową biżuterię, najlepiej Jadeitu Słońca, czyli na Inta z podwójną precyzją. Poleciała charyzma od 50 kk do Wona. Przeczytałem pomyślnie, gitara. Na 11 punkcie teraz mam charyzmę.
'Cause I can't stay sober without you. No, I can't stay sober without you. Got tequila in my cup, and I'm slowly tearing up. But no, I can't Stay sober without you. No, I can't stay sober without. Wish there's an easier way to somehow make myself stay and not run off to where you be. But for the millionth time, can't tell what's wrong and what's right when I can't stay sober without you. Without you. Without you. I feel numb inside, like I'm not mine. I need you to be here by my side. I'd do anything to turn back the time for you. Walked out without a goodbye. So I fill up
I podsumowując, najlepsza była ta heryzma, która siadła pomyślnie na 11 punkcie, a tak to nic nie poleciało ciekawego. Biżuteria z pojedynczą precyzją tylko. Tutaj otwieranie skrzyni hydry.
tequila in my cup, and I'm slowly tearing up. But no, I can't stay sober without you. No, I can't stay sober without. Wish there's an easier way to somehow make myself stay and not run off to where you be.
I po otwarciu tych 9 skrzyń hydry nie poleciał żaden kamień magiczny i z dropu najlepsze to te dwa zwoje egzo.
Without you,
I tutaj przerabianie na kolumnie kamyków. Kamyki wypadają albo z różnych misji, albo można je zdobyć z szkat, które lecą na melee grupowej. I tutaj przerabiam kamyki i kadeki od 0 do 3 na walutę Gaia. Tych kadeków od 0 do 3, tak jak widzicie, potrzeba mnóstwo, więc wystawiajcie na rynku, dropcie je po 500 za sztukę nawet. I żeby tutaj do tego portu, tej kolumny się dostać, to albo zbijamy hydrę i tutaj się pojawiamy po przejściu przez teleport, albo pierścieniem hydry. I tutaj mamy 70%, a w M1 mamy 30% na przerobienie. To taka ciekawostka.
without you.
A zatem przechodzimy do losowania.
I've been talking in my sleep, been running deep, looking for us. I've been playing hide and seek. I felt the heat.
Pierwszym zwycięzcą zostaje Crypto Chris, a drugim Skubany SQB. Gratulacje, mam nadzieję, że kupon się przyda.
Held my breath through every single star had a light. Oh my, I never saw it coming.
I na końcu jak zwykle jakieś pozdrowionka.
Like this.
Didn't think you wake me with a kiss like this.
No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Didn't think you wake me with a kiss like this, like this, like this, like this. I've been talking in my sleep, been running deep, looking for us. I've been playing hide and seek. I felt the heat.